Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover. W dzisiejszym odcinku Porsche Macan 3-litrowy, moje BMW X4, które obiecuję Wam od roku pokazać, natomiast nie mogę się zebrać, również z 3-litrowym silnikiem. Porsche Macan, jak złośliwi twierdzą, to auto dla niespełna rozumów klientów, 500 000 złotych dla SUVa. Mniej więcej tyle trzeba zapłacić za podobnego 3-litrowego Macana S w salonie. Na szczęście mamy firmę AutoDiscover i mamy Stany Zjednoczone, ponieważ takie auto możemy ściągnąć sporo, sporo taniej. Za ile? O tym w dalszej części odcinka. Przejdziemy sobie do biura, pokażemy Wam zdjęcia, jak samochód był uszkodzony, ile wyniosła naprawa. Mówi się, że Porsche jest bardzo drogie nie tylko w serwisowaniu, ale przede wszystkim w naprawie, co poniekąd jest racją. Takie oto Porsche Macan to przecież to samo co Audi Q5, ta sama płyta podłogowa. Pytanie, czy warto dopłacać praktycznie drugie tyle. O tym w dalszej części odcinka. Pada śnieg, fatalne warunki. Auto jest po kompletnym detailingu. Zresztą podejdźcie sobie, pokażemy Wam, co tutaj dla klienta zrobiliśmy. Nie mogę się doczekać na Wasze komentarze, jak napiszecie, jak Wy naprawiliście to auto, przecież parują reflektory. No niestety, ale w większości nowych samochodów ten problem jest pospolity. Nawet jeżeli kupicie takie Porsche w salonie za 500 000 złotych, czy też więcej, może zdarzyć się tak i najprawdopodobniej z tego, co wiemy, się zdarzy, że taka reklamacja nie zostanie uznana. Auto w ogóle z tej strony nie było bite. Znawcy tematu pewnie zauważą obrysówki, światła, które na życzenie klienta okleiliśmy na czarno. Ta strona w ogóle nie była bita, ta lampa była w ogóle nieruszona i niestety paruje i niestety w nowoczesnych samochodach z tym niewiele jesteśmy w stanie zrobić, zwłaszcza przy takiej pogodzie jak dzisiaj. Co jeszcze zrobiliśmy przy tym aucie? Całe auto pokryte jest ceramiką. Dach oryginalnie był biały, zabezpieczyliśmy go czarną folią. Klient poprosił nas również o delikatny czarny pas na masce. Dodaliśmy jeszcze od siebie, natomiast w porozumieniu z klientem napis Porsche. Sylwetki Macana ciężko pomylić z jakimkolwiek innym samochodem, natomiast jeżeli będziecie pędzić lewym pasem autostrady i ktoś za wami niekoniecznie będzie widział w lusterku, co to jest, to przeczyta i zobaczy, że to jest Porsche. Oprócz tego dolna dokładka zderzaka pomalowana na czarny połysk, również na czarny połysk pomalowane te nerki i Piotr pokaże Wam na przebitce. Właściciel poprosił nas o delikatny akcent. Tutaj piękny, jeden z ładniejszych wzorów, jeżeli chodzi o Porsche Macan, felgi 21-calowe i na życzenie właściciela polakierowaliśmy zaciski na kolor żółty. Taka drobna ciekawostka, większość Macanów sprzedawanych jest z 2-litrowym silnikiem, natomiast oprócz oczywiście logo na tylnej klapie Macan S, bardzo ciężko odróżnić Macana 2-litrowego od 3-litrowego. Są praktycznie tylko inne dwa akcenty. Pierwsze to tutaj mamy wloty powietrza na chłodnicę. Macan 2-litrowy ma zaślepki i Macana S można poznać na czterech końcówkach układu wydechowego w Okrągłym kształcie. Macan 2-litrowy ma wydechy w kształcie prostokątnym. Pogoda zdecydowanie nie rozpieszcza, więc wskoczyliśmy za kierownicę. Miejsce, dla którego chyba większość właścicieli kupuje właśnie Porsche Macan. Niesłabnący hit sprzedaży, który razem z modelem Cayenne uratował Porsche od problemów finansowych. Porsche Macan dostępny jest na rynku już 10 lat i doczekał się, uwaga, 3 faceliftingów. Bardzo rzadko zdarza się, żeby akurat producent jakieś auto odświeżał aż tyle razy. W 2022 roku był kolejny bardzo delikatny facelifting, a już zaplanowana jest kolejna generacja Macana, natomiast tylko i wyłącznie jako samochód elektryczny zostanie wypuszczony następca tego właśnie Macana. Facelifting, który pewnie większość ludzi dostrzeże, był w 2019 roku, to wtedy pojawił się przeprojektowany zderzak i lampy z przodu i przede wszystkim charakterystyczna, upodabniająca do większego brata, czyli Cayenne blenda tyłu. Nasz egzemplarz jest z 2021 roku, jest to wersja Macan S z jeszcze 3-litrowym silnikiem pod maską, w granicach 350 koni mechanicznych ten silnik osiąga. Natomiast już od 2022 roku jakieś drobne zmiany wizualne w środku, przede wszystkim już tutaj akurat fajne to jest w Macanie, że mamy wciąż wyświetlacz gdzieś tutaj schowany w deskę rozdzielczą, nie wystaje to jako duży tablet, tutaj akurat 10-calowy, w 2023 roku już prawie 11 cali i może ktoś to lubić lub też nie, w pełni dotykowy ten wyświetlacz. Oprócz tego przede wszystkim zmiana w silnikach. Zniknęła wersja Turbo, najmocniejszy obecnie sprzedawany Macan to wersja GTS. Zarówno Macan S, jak i GTS po 2022 roku mają silnik 2,9 litra, dokładnie ten sam co w Audi RS5. Auto już chwilę oferowane na rynku, więc producent czymś musi zachęcać klientów do zakupu i dość ciekawego zabiegu Porsche dokonało, ponieważ silnik z Macana GTS z 2021 roku trafił do Macana S w 2022 roku, a silnik z Macana Turbo trafił do modelu GTS. Nieco to namieszało. No na pewno kupując w 2022 roku Macana mamy 380 koni, silnik 2.9, natomiast ten, którym jeździmy z 2021 roku 3-litrowy 350 koni. Na życzenie właściciela, zobaczcie, widać te sportowe aspiracje Porsche na każdym kroku. Centralnie umieszczony obrotomierz, natomiast oryginalnie obrotomierz nie jest w Macan S w kolorze żółtym, natomiast takie życzenie właściciela właśnie z zaprzyjaźnioną firmą wykonująca takie akcesoryjne tarczki zegarów, wykonaliśmy tarczę obrotomierza i wymieniliśmy ją na Żółtą, oprócz tego oczywiście tarcza licznika wymieniona na europejską. Nie powiem, żeby Macan S mi się nie podobał. Jeżeli oglądacie nas dłużej, rozważałem ten samochód jako alternatywę dla BMW X3, X4. Bardzo podobny silnik, również 3 litry, podobna moc, podobne osiągi. Niestety Porsche Macan trzeba dołożyć około 100 tysięcy złotych za podobnie wyposażonego Macana w porównaniu do BMW X3, X4. Co za to dostajemy? No nie są to puste złotówki, którymi nabijacie portfel producenta samochodów ze Stuttgartu. Tu naprawdę czuć, że jesteśmy w marce premium i nie świadczy tylko złote logo na poduszce kierownicy. Właściciel postanowił już we własnym zakresie, kupił drugi komplet felg razem z oponami zimowymi, także niestety nam przyszło auto testować na oponach letnich lub też całorocznych, nie zwracając specjalnie uwagi, w każdym razie na tych, na których auto przyjechało ze Stanów i prawdopodobnie fabrycznie wyjechało z salonu. Auto naprawdę świetnie wykończone. Mamy tutaj fizyczne przyciski. No złośliwi znowu powiedzą, że tutaj te przyciski, te zaślepki to tutaj świadczą o tym, za co nie zapłacił poprzedni właściciel. Troszkę tak jest. Nie mamy tutaj wentylacji, nie mamy tutaj pneumatyki. Mamy jedynie sportowe zawieszenie. Czuć, że auto mimo SUV-u, no z drugiej strony Macan jest prawdziwym przedstawicielem swojej klasy, czyli SUV, Sport Utility Vehicle, który więcej ma ze sportem wspólnego niż jakikolwiek inny SUV. Centralny wyświetlacz obsługiwany jest tutaj fizycznymi przyciskami. Dopiero w wersji poliftowej w 2022 roku te przyciski już tutaj są, wyglądają jak dotykowe, ale wciąż je trzeba wciskać, ma to jakąś swoją skomplikowaną nazwę. I wyświetlacz również jest o ten jeden cal większy, ponieważ te przyciski tutaj zniknęły i jest w pełni obsługiwany dotykowo. Ten również jest obsługiwany dotykowo. Widzicie, jesteśmy w stanie przysłowiowo jeździć palcem po mapie. Natomiast wciąż mamy przyciski, no i jesteśmy w stanie szybko przerzucać, nie wiem, między media, phone, apps, car, navigation i tak dalej. Centralnie umieszczony lewarek zmiany biegów. Również producenci odchodzą od tego lewarka, jakieś pokrętła, przyciski, nie wiadomo co, natomiast wciąż mamy prawdziwy lewarek. Pod spodem logo. Tutaj każdy przycisk ma swoje zadanie, każdy przycisk jest tutaj intuicyjny. Nawet zobaczcie, nawiewy jesteśmy w stanie z lewej strony ustawiać temperaturkę, z prawej strony jesteśmy w stanie moc nawiewu ustawić. Tutaj gdzie ma wiać, ogrzewanie, mówię, może sobie akurat włączę, no i również wyłączanie kontroli trakcji jest pod ręką. Tryb off-road, mamy auto jakby nie było terenowe, natomiast myślę, że większość właścicieli Porsche raczej tego trybu za dużo nie będzie używało. No i przycisk Sport. Mamy tutaj akurat tryb zwykły oraz tryb sportowy. Zobaczcie, po wciśnięciu trybu Sport, oczywiście pogoda dzisiejsza nie zachęca, natomiast automatycznie Porsche nam podbija tutaj obroty. Już nawet w trybie normalnym samochód jest bez pneumatyki i już w tym trybie normalnym samochód jest czuć, jak mocno sportowo jest zestrojone zawieszenie. Nie mamy tutaj pneumatyki, mamy elektrycznie stabilizowane amortyzatory. Natomiast o ile w moim BMW w trybie normal jedzie się, no powiedzmy, dość przyjemnie, komfortowo, dopiero wciśnięcie trybu Sport czy Sport Plus usztywnia ten samochód, to moim zdaniem moje subiektywne odczucia, tryb zwykły tutaj jest tak twardy jak w moim właśnie BMW X4, również niby o zacięciu lekko sportowym M40i w trybie Sport Plus. Jeżeli chodzi o koszty zakupu, jak i naprawy podobnego egzemplarza, zacznijmy sobie od uszkodzeń. Samochód wyglądał w Stanach tak, jak widzicie na załączonym obrazku. Pirotechnika cała, natomiast to, co zwróciło naszą uwagę już na samym początku, to brak tapicerki drzwi, jak i auto uszkodzone, no niby w lampę, a w słupek A, niby w błot, maskę, a niby w drzwi. Naprawdę mogło być różnie. Przede wszystkim martwiliśmy się lewym przednim zawieszeniem, jak i felgą. No, reprezentacyjna 21-calowa felga Porsche, gdyby była pęknięta, to jakieś 3000 zł naprawy. Natomiast to, ile mieliśmy szczęścia przy okazji tego egzemplarza, to naprawdę zdarza się raz na jakiś czas. Nie liczcie, że zawsze jak kupicie samochód ze Stanów, to będzie aż tyle szczęścia. Przede wszystkim auto przyjechało z uszkodzonym zawieszeniem. To zawieszenie, które było do wymiany, to wahacz górny, przedni, tylny, dolny, przedni, dolny, tylny oraz sworzeń wahacza. Tak jak wspominałem na początku odcinka, Porsche Macan to tak naprawdę Audi Q5, tak więc wszystkie wahacze udało nam się kupić pasujące od Audi Q5. Za komplet wahaczy zapłaciliśmy 1080 zł, do tego jakiś uchwyt do czujnika poziomu na wahacz 330 złotych i postawiliśmy auto na kole. Felga była tylko i wyłącznie porysowana, była prosta, więc zapłaciliśmy tylko i wyłącznie za jej renowację. Pozostałe felgi były w żaden sposób nieobdarte, także nie było konieczności naprawy i lakierowania pozostałych felg. Koszt renowacji takich felg, jak tutaj widzicie, 21 cali CNC, to minimum 3000 zł, pod warunkiem oczywiście, że są proste, dochodzą ewentualnie jakieś koszty prostowania, gdyby coś było krzywe. Sporo drobnych rzeczy kupiliśmy w ASO. Mówi się, że części do Porsche są drogie. Tak, to prawda, natomiast umiejętnie balansując między ASO a Allegro, naprawdę te koszta naprawy nie przerażają. Praktycznie największym problemem było lusterko lewe. W tej konfiguracji z tymi pinami okazało się, że nie jest żadne w Polsce dostępne. Musieliśmy je kupić ze Stanów. Kosztowało nieco ponad 3000 złotych. Same drzwi lewe przednie w ASO chyba kosztowały w granicy 4000 złotych. Udało nam się za 2800 w niezłym stanie kupić na Allegro. Błotniczek w Porsche jest bardzo, <laughs> bardzo mały. Mam zestawienie ze wszystkim. Generalnie zbiornik spryskiwacza z pompką, poszycie błotnika, listwa pod szybę, nakładka na zderzak, zwrotnica lewy przód. Kosztowało to wszystko 3600 zł nowe w ASO. Wydaje mi się bardzo rozsądna cena. Maska, zobaczcie, tak jak tutaj wyglądało. Właściciel w ciemno chciał ją kupować. Nową, koszt zakupu 4-5 tysięcy przynajmniej za używkę. Natomiast powiedzieliśmy mu, zawieźmy auto do blacharza, zobaczymy, może w tym przypadku uda się coś podziałać. No i akurat się udało. Maskę udało się delikatnie podklepać, wyprostować, polakierować, nie ma śladu i została oryginalna maska. Co najgorsze, dużo używanych masek było w gorszym stanie niż ta nasza, więc to też argument był, żeby nie wymieniać. Widzicie na zdjęciach, nie było w ogóle lampy lewej przedniej. Gdyby nie dojechała, to również kilkutysięczny koszt. Tutaj nie dość, że dojechała w bagażniku, to jeszcze dojechała cała. Miała tylko i wyłącznie uszkodzone dwa uchwyty. Zapłaciliśmy za jej naprawę 700 zł. Prawa przednia, tak jak wspominałem wcześniej, była cała. Felgę lewą przednią naprawiliśmy za 550 zł. Szybę czołową jako oczywiście zamiennik kupiliśmy za 876 zł. Pewnie w ASO zapłacilibyśmy w granicach 3000. Mnóstwo drobnych pozycji, które wrzuci Wam Piotrek. Natomiast na pewno byłoby sporo taniej. Tak jak wspominałem, sporo gdzieś tam życzeń właściciela było, żeby pozmieniać. Nie tylko i wyłącznie na ten połysk lakierowaliśmy przedni zderzak. Możecie tutaj zobaczyć drzwi. Te takie dolne ochraniacze drzwi są białe, je przelakierowaliśmy na czarno, tylny zderzak, dolną dokładkę też poprawialiśmy, więc akurat 6700 zł wyszło. Mechanik za postawienie auta na kole wziął 1900, serwis klimy 350 i serwis olejowy 320. Praktycznie naprawa zamknęła się w 33 tysiącach złotych. Gdyby pewnie nie dodatkowe lakierowania, poniżej 30 tysięcy złotych to wyszło, natomiast było szczęście. Gdyby tego szczęścia nie było, ta naprawa, gdyby felga była uszkodzona, gdyby lampy nie było, gdyby maskę trzeba było kupić, to zobaczcie, to 15 tysięcy złotych byśmy więcej wydali i na tym by się jeszcze nie skończyło. Także
Praktycznie pewnie nawet i w takim przypadku można byłoby przebić 50 tysięcy złotych. Zawsze jak Wam wyceniamy naprawy, staramy się Was ostrzec, powiedzieć więcej, natomiast żebyście w razie, gdyby wyszło mniej, byli bardziej mile zaskoczeni niż zawiedzeni. Jeżeli chodzi o koszty zakupu podobnego egzemplarza, jest to Macan po drugim lifcie z blendą z tyłu, 3-litrowy. Za takie samochody trzeba liczyć po 2018 roku minimum 180 tysięcy złotych, praktycznie 200 w górę. Taki egzemplarz jak nasz z nieuszkodzoną pirotechniką, z niewielkim uszkodzeniem, z przebiegiem poniżej 5000 km, po naprawie ze wszystkim wyszedł w granicy 280 tysięcy złotych i był finansowany w leasing. Natomiast jeżeli szukacie Macana poliftowego z silnikiem dwulitrowym w granicy 150 tysięcy złotych budżet, mówimy o całym aucie już po naprawie trzeba liczyć, żeby kupić Macana jakiegokolwiek, coś z początku produkcji, pewnie gdzieś od 90-100 tysięcy złotych za modele z dwulitrowym silnikiem i niską akcyzą. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama i TikToka. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!